Znajduję się w chwili obecnej przed pułapką świetlną, autonomiczną, zasilaną panelem solarnym. Energia z panelu solarnego jest tymczasowo magazynowana w powerbanku. Jest on włączony. Powerbank zasila całe urządzenie. Wewnątrz znajduje się taśma lepowa obracana za pomocą silnika. Tutaj wszystko można sobie ustawić, o której godzinie, ile razy ma się taśma obrócić. Tutaj mamy serce pułapki, czyli kamera, która robi zdjęcia, a także system GPS, który przesyła dane. Tutaj mamy lampę zwabiającą owady. Owady wpadają do środka tym lejkiem i przylepiają się tu na podłodze lepowej. A tutaj dodatkowo jest czujnik temperatury i wilgotności, który przekazuje dane do całego systemu, który tutaj jest na górze pułapki. I całość wygląda tak z daleka. Pułapka uruchamia się o zadanych godzinach nocnych. Wszystko można tutaj kontrolować i pułapkę obsługuje się zdalnie.